Cześć, dziś na tapecie brandy Veragua, pochodzące z Andaluzji, czyli hiszpańska brandy, dojrzewająca w beczkach po sherry przez około pięć lat, także już to jest dobry temat, jeśli chodzi o alkohol. Smaki, jakie wyczuwalne tutaj mamy, to są rodzynki, wanilia, śliwki, no i oczywiście drewno z tych dębowych beczek. Najlepiej podać, spożywać tą brandy w niskich kieliszkach na grubej nóżce lub szklankach, takich koniakówkach. Co tu jeszcze ciekawego nie można powiedzieć? A, jeżeli ktoś nie lubi na przykład z Was czystej takiej wersji, która tak naprawdę powinno się tak ją pić, można sobie drinka z tego zrobić i połączyć brandy z pomarańczą i kilka kropel cytryny. Też ciekawa opcja jest na przykład do gorzkiej czekolady, jak ktoś lubi, do lodów. Super sprawa też. Także Veraguę bardzo polecam.